Dzień dobry, witam. 28 czerwca 2025 roku. Nagrywam dzisiaj filmik związany z takim moim malutkim projekcikiem dla moich synów. A dokładniej już Wam pokazuję, o co chodzi. Obrócimy sobie ekran albo obiektyw. Zobaczcie, tu na stole stoi taka maszyna z dwoma kółeczkami, kierownicą. I tutaj czegoś w środku brakuje, bo jest to wyciągnięte. Dlaczego wyciągnięte? Bo uszkodzone. Przestały działać te akumulatorki. Akumulatorki o takich parametrach 12-woltowe, 4,5 Ah pojemności. Akumulatorki przestały działać i wpadłem na pomysł, żeby zakupić coś takiego. Może zrobimy taki szybki unboxing. Wyciągniemy to z pudełeczka tego plastikowego. Ja może na chwilkę odłożę sprzęcik. Zrobiliśmy taki unboxing i zakupiłem takie coś. Od razu chcę Wam powiedzieć, że nie jest to materiał sponsorowany. Ja tutaj niczego nie reklamuję. Nie zachęcam do kupowania. Chcecie, to sobie kupcie. Nie chcecie, nie kupujcie. Oczywiście w opisie tego filmu umieszczę link do tego akumulatora, gdzie go zakupiłem. Jakby ktoś chciał zakupić. Jak widzicie, jest to akumulator LiFePO4, LiFePO4 bądź LFP. Jak chcecie, tak to nazywajcie. Moc, jaką, energię właściwie, jaką ma w sobie zgromadzoną, to 76,8 Wh. Jest to 5 amperogodzinny akumulator. Tak wygląda, bardzo ładny, bardzo ładnie wygląda.
Zapłaciłem za niego 69 zł, także uważam, że są to bardzo dobre pieniądze, jak za tak ładnie, estetycznie wykonany produkt. Tu od góry, słuchajcie, mamy jeszcze jakiś wyświetlacz, który pokazuje nam czas działania akumulatora oraz aktualne napięcie oraz wskaźnik naładowania na podstawie pewnie napięcia. Raczej chyba tu nam amperów nie liczy. Jak widzicie, jest on taki dotykowy. A i tu mamy dni. Nic więcej tutaj nie ma w tym. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Tylko niestety problem jest taki, że ten akumulator nie pasuje nam tu do środka, bo jest najzwyczajniej w świecie za duży i trzeba teraz ten problem rozwiązać. Ja, słuchajcie, takich akumulatorów zakupiłem sobie dwie sztuki. Jedną sztukę mam tu i właśnie Wam ją pokazuję. Natomiast jeżeli chodzi o drugą sztukę, to zrobiłem jej unboxing i druga sztuka wygląda w tym momencie w ten sposób. Otworzyłem opakowanie i w środku, jak widzicie, w takim akumulatorze LiFePO4, LiFePO4 bądź LFP znajdują się cztery ogniwa cylindryczne. Jeszcze nie wiem dokładnie jakie, bo nie znalazłem opisu na nich. Jak widzicie, nie ściągnąłem tej gumowej materii, która jest tutaj, która się tu znajduje. Żeby wydostać ogniwa z obudowy, musiałem bardzo brutalnie to zrobić. Myślałem, że uda mi się to zrobić bardziej estetycznie. O ile górę ściągnąłem dość przyzwoicie, bo podgrzałem tutaj trochę i w miarę mi się to udało tą pokrywkę ściągnąć. O tyle niestety nie mogłem ogniw łatwo ze środka tej obudowy wydostać. Musiałem rozciąć ją tu od frontu, bo jak widzicie, tu jest front i dopiero wtedy bardzo łatwo udało mi się wyciągnąć właśnie te wnętrzności. I teraz słuchajcie, już jesteśmy na takim etapie, że to, co tu Wyciągnąłem, już możemy jakby zmieścić tu do środka. Także jesteśmy o krok bliżej od celu, żeby to zrobić. Ale plan jest taki, żeby zrobić to bardziej profesjonalnie. Więc to, co mam w ręku, to, co się tutaj znajduje, zostanie ładnie rozbrojone z tej gumy, wyczyszczone. BMS, który się tu znajduje, zostanie wywalony i zostanie zastąpiony BMS-em na 8 takich cylinderków, na 8 takich ogniw cylindrycznych, które się tu znajdują, ponieważ ta hulajnoga pracuje w systemie 24 V. I teraz powiedzcie mi, bo nie orientowałem się, ile kosztują takie ogniwa cylindryczne. Tak jak mówiłem na początku tego filmu, ja za ten akumulator zapłaciłem 69 zł. W takiej właśnie wersji, jak to wygląda. No ja uważam osobiście, że to są bardzo dobre pieniądze, a patrząc tu na same te ogniwa, bo gdybym chciał kupić same te ogniwa, to myślę, że wydałbym podobne pieniądze za same ogniwa. Gdybym chciał kupić 8, no chyba, że się, gdybym chciał kupić 8 sztuk, no chyba, że się mylę. Także napiszcie w komentarzu, czy dobrze zrobiłem, czy na tym straciłem. Nie wiem. A przy okazji, że tak powiem, nawet gdyby to była moja strata, dzięki mojemu materiałowi dowiedzieliśmy się, co znajduje się w środku takiego właśnie akumulatora, ponieważ został on rozebrany i mamy właśnie to, czyli 4 ogniwa cylindryczne. Tu mamy jakiegoś BMS-ika, tutaj mamy właśnie ten wyświetlacz i tak to wygląda w środku. Także widzicie, w takim akumulatorze, w którym upakowane jest 70, prawie 7 watogodzin energii, znajduje się coś takiego, czyli można tu jeszcze dołożyć. Można tu jeszcze dołożyć, bo miejsca jest, ale producent wypełnił to jakąś substancją gumiastą. No, także słuchajcie, plan jest taki, żeby... Może ja przełączę kamerę, o, będziecie mnie widzieć. Plan jest właśnie taki, żeby to Żeby to właśnie wrzucić do hulajnogi, ale zrobić to bardziej estetycznie, czyli tak jak mówię, rozbiorę to, co tu się znajduje. Mam tu już pacjenta. Postanowiłem nagrać krótki film o tym, jak ściągam tą gumę z tych ogniw, żebyście mogli po prostu zobaczyć, że nie jest to nic nadzwyczajnego. A więc zaczynajmy. O, tu Was umieszczę. Myślę, że będziecie widzieć wspaniale. I próbujemy ściągać. Ja wykorzystam do tego nożyk, który gdzieś tutaj mam. Przed chwilą wyniosłem go poza mój obszar roboczy. Jak widzicie, rozciąłem. Rozcinamy gumę razem, żebyśmy zobaczyli, jakiej pojemności są te ogniwa, bo przypuszczam, że na ogniwach powinniśmy mieć naniesione informacje o tym, jaką pojemność mają. Także za chwilę to zobaczymy. O, słuchajcie, nawet mamy większą pojemność niż zadeklarował producent. Mam nadzieję, że będziecie widzieli to na tym małym ekraniku. Wydrukuję jakąś ładną obudowę, w miarę prostą oczywiście, na te cylinderki, na te ogniwa cylindryczne. Poszukam jakiegoś BMS-a, bądź zrobię po prostu samodzielnie takiego BMS-a. Jeszcze nie wiem, ale przypuszczam, że raczej poszukam jakiegoś gotowca, bo to będzie szybsze. I zrobię taką właśnie baterię do hulajnogi 24V, bo tak jak mówiłem wcześniej, 24V system zasilania jest w tej hulajnodze i myślę, że przez najbliższy, dłuższy czas już nie powinno być problemu z uszkodzeniem akumulatora w tej hulajnodze. Piszcie w komentarzu, co myślicie o takiej przeróbce. Jestem bardzo ciekawy, czy takie moje rozwiązanie na bazie akumulatora LFP kupionego, gotowego do jakiegoś motocykla na przykład, bo one są jakby sprzedawane do motocykli, ma sens. 69 zł 5 Ah 12V akumulator upakowany w piękną obudowę z jakimś tam BMS-ikiem i tak dalej. Jestem ciekawy Waszych komentarzy. Na dzisiaj i na teraz właściwie to wszystko. Widzimy się w następnym filmie.
Cześć!